Maszyno, nadszedł dzień twojego sądu. Jako prawa ręka Boga sprawię, że... Co to w ogóle znaczy? Czy według ciebie rzucenie monetami to sztuka walki?
To jest Ultrakill. Jest to gra F P S w stylu retro, rozgrywająca się w niedalekiej przyszłości dwudziestego drugiego wieku. Gra jest oparta na fanfiku o Bogu, czytaj Boska Komedia Dantego. Gramy jako wampirzy cyborg, a naszym celem jest przetrwanie. Jak wiadomo, krew jest naszym paliwem, co oznacza im więcej krwi, tym lepiej. To jest jedyna rzecz, którą naprawdę znam. Będzie rzeźnia. Nasza przygoda zaczyna się w ciemnych i przerażających korytarzach, które przypominają mi zaplecze Biedronki. Na końcu tunelu znajdujemy rewolwer, który z jakiegoś powodu jest idealnie ustawiony na naszej drodze oraz... Ee, świeci się? Tu nie ma żadnego źródła światła... Nieważne. O, o, pojawili się wściekli klienci rzucający się na promocję cztery plus cztery na piwa. Szkoda, że nie wiedzą, że mam kartę zniżkową przy sobie. To jest część gry pokazująca nam podstawowe elementy rozgrywki, takie jak strzelanie i parowanie. Leczenie się w tej grze polega na zbieraniu krwi przeciwników, gdy ich zabijamy. Jest to dobra mechanika, bo zmusza nas do grania w grę, by się wyleczyć. Ale to nie czas na tłumaczenie mechanik, to czas na walkę z e, latającą głową. Nazywają go Morris. Tak, szybko jak go poznajemy, tak szybko go żegnamy. Hejka naklejka, zbliżamy się do piekła. Przed sobą widzimy terminal z punktem obsługi klienta. Możemy stąd odebrać wiele fajnych rzeczy, takich jak możliwość rzucania naszym kieszonkowym. Pewnie się zastanawiacie, po co to jest? Ano po to, żeby w to strzelać, ponieważ po co celować w przeciwnika, skoro możecie zestrzelić obiekt wielkości monety. Strzał po odbiciu się od monety ma stuprocentową gwarancję na trafienie, tak jak Biedronka ma stuprocentową szansę na to, że kasy samoobsługowe nie będą działać. Strzał odbije się nawet od kilku monet naraz, co zwiększa zadawane obrażenia i sprawia, że wyglądamy stylowo. Jeśli już mówimy o stylu, to w naszej grze jest coś takiego jak licznik stylu. Im bardziej skomplikowane kombo ataków robimy i im bardziej nie rozumiemy, co się dzieje na ekranie, tym więcej punktów dostaniemy. Punkty te nam pomogą poszerzać nasz arsenał, używając wcześniej wspomnianego terminalu. Po dłuższym rozglądaniu się po alejkach w sklepie, znalazłem sekretne przejście przez wentylację. W wentylacji znalazłem zwłoki dawnego kasjera. Naszym zadaniem jest zaniesienie ich z powrotem na stanowisko kasy, co o dziwo otwiera rzeczywiste tajne przejście. Niedługo dowiadujemy się, dlaczego jest to tajne przejście, ponieważ trafiamy do Backrooms.
Ten sekretny poziom jest nawiązaniem do gier typu horror ze względu na otaczającą nas ciemność i fakt tego, że nie jesteśmy tu sami. Generalnie ten poziom nie jest taki zły. Moją ulubioną częścią jest narastający niepokój i głośny szum oznaczający, że coś się do nas zbliża. I tak, można to coś zastrzelić, ale i tak po nas wróci. Czas, aby się stąd wynosić. Nie chcę już być goniony przez Freddy'ego Fazbeara. Aby przejść następny poziom, musimy rozwiązać mały problem, jakim są zablokowane drzwi. Do odblokowania ich będziemy potrzebowali bomby domowej roboty. Na szczęście dalej jesteśmy w Biedronce, więc możemy ją kupić. O, o cholercia, to ochrona! Przyłapali mnie na kradzieży części do bomby. Ten przeciwnik jest znany z tego, że wygląda, jakby był z Silent Hill oraz przez to, że daje nam darmową strzelbę. Ta nowo nabyta broń pozwala nam strzelać granatami, dzięki czemu przejdziemy dalej. Strzelba ma jeszcze jedno fajowe działanie. Używając jej możemy parować własne strzały. Dokładnie tak. W Ultrakill można parować wszelkie pociski i tak się składa, że nasz shotgun ich używa. Ta mechanika sprawia, że nasze strzały wybuchają i oślepiają nas przy tym. Jeśli bolą was po tym oczy, nic nie szkodzi, bo będzie tylko gorzej. Po głębszym researchu dowiadujemy się, że nasz shotgun ma dodatkowe opcje, takie jak zamontowanie piły łańcuchowej do kolby albo naładowanie większej ilości pocisków niż trzeba, co powoduje natychmiastowy wybuch. Pozwala nam to na wystrzelenie się w powietrze i dolecenie do innego wymiaru. Okej, rozumiem. To chyba część platformowa tego poziomu. Moją ulubioną platformą jest TikTok. Porzućcie wszelką nadzieję wy, którzy tu wchodzicie. To chyba brama prowadząca do Twittera. Co do...
Czemu ta rumba ma pistolet?
Chwila, ten posąg gada?
Eee, gadająca rumba!
Między nami a bramą do piekła staje bardzo agresywny posąg, który rzuca w nas kulami z gracją olimpijczyka. Bitwa ta nie jest aż taka ciężka, do momentu, w którym jego kolega wstaje, by pokazać nam, jak prawidłowo wykonać puknięcie kulą. Po jakże długiej walce brama otwiera się i w końcu możemy zejść do piekła. Podoba mi się, że w przejściu jest e, więcej takich posągów. Po jakże długiej przeprawie przez Biedronkę w końcu wychodzimy na dwór, by znaleźć się w piekle? Mamy tutaj sztuczny krajobraz i realistyczne dźwięki ptaków. Spotykamy też drony z Amazona. Kiedy je zestrzelimy, to włącza im się tryb auto namierzania. I lecą prosto w nas. Jeff Bezos wiedział, co robi, gdy finansował te drony. Tylko trzeba pamiętać, żeby nie wrzucać nic do fontanny.
Nie wiedziałem, że to zadziała. No nic, ciekawe jakie koszmary będą nas czekać po drugiej stronie. O nie, jest jeszcze gorzej. Muszę rozwiązywać łamigłówki. O, powinieneś zagrać w Ultrakill, pewnie spodobałyby ci się wszystkie dwadzieścia sześć zagadek logicznych. Mam zagadkę dla dewelopera tej gry. Ile zajmie mi znalezienie, gdzie mieszkasz? Poza tym ten poziom piekła jest całkiem spokojny, ale wiecie co ja uważam za również spokojne? Narzędzia budowlane. Mogliście się tego nie spodziewać, ale gwoździarki są idealnym narzędziem do usypiania innych. Tak sobie myślę, że piekło nie jest aż takie złe. O. Są dalej surowe. Nieważne, powinniśmy się skupić na... O. Czyli to jednak jest piekło. Ten poziom przedstawia nam jeszcze jednego przeciwnika. Bootlegowe droidy z Gwiezdnych Wojen. Są to jednokomórkowe organizmy, które potrafią iść do przodu i podpalać wszystko na ich drodze. Całkiem bombowo z ich strony. A wiecie co jest jeszcze bombowe? Sekretne tunele. Zobaczmy, co się znajduje po drugiej stronie tej ściany. O, to chyba opuszczone laboratorium. Już zaczynam się bać, przez co tutaj znajdę. Czy to jest mały, zwyczajny szczur? Niestety, jest to boss, który stoi nam na naszej drodze, więc musimy go pokonać. No trudno, obyśmy nigdy już o tym nie wspominali. No chyba żartujesz. Po opuszczeniu wcześniejszej abominacji z Disneyland na śmierć pokazuje nam się wybór. Ścieżka czerwona i niebieska. Odpowiadają one za trudność w przejściu tego levela. Jeśli przejdziemy przez obie, to będziemy mogli zawalczyć z tym czymś. Wracamy do głównych drzwi, po których przekroczeniu wkraczamy na arenę, pośrodku której ukazuje się głaz. To naprawdę ładny głaz.
O! W końcu dostarczyli mi tą kamerę z temu!
Eee, actually jestem maszyną wojenną?
Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku będziemy robić crash test taniej kamery! Jej!
O nie, to pseudo-influencer. Chyba będziemy musieli go zabić. Walka jest dość prosta i skupia się głównie na naszej mobilności po arenie i zadawaniu obrażeń bossowi, uderzając go w jego dzwoneczek, zanim walnie subika i polubi ten film. Po pokonaniu go eksploduje on, pokrywając większość areny krwią. Drzwi do końca poziomu otwierają się przed nami. O, cześć wszystkim, nie zauważyłem was. Byłem zajęty oglądaniem losowych niezabezpieczonych kamer. Witam was w Clair de Lune. To takie spokojne miejsce, jest bardzo ładne. Pamiętajcie, żeby nie pukać do drzwi. Aby przejść przez zamkniętą bramę, będziemy potrzebowali znaleźć trzy czaszki. Dlatego będziemy musieli zwinnie i dyskretnie włamać się do losowego domu, by je znaleźć. Tak ogólnie to bardzo podoba mi się
They see me rolling.
ambient tego levela. Gdy w końcu uda nam się odblokować przejście, to brama się otworzy i zauważymy, że mogliśmy już wcześniej rozbić okno i przez nie przeskoczyć. Jak dobrze, że umiem dysponować moim czasem. Kto to postawił lustro?
Ha, to chyba oczywiste, bracie. Jestem tobą, ale silniejszym.
Nie tylko ty szukasz rozlewu krwi.
Witam was z powrotem do Wojny Klonów. Jak widzicie, ta walka jest całkiem szybka i trudna. Witu to jest pierwszy prawdziwy skill check dla nowych graczy. Potrafi strzelać tak jak my, poruszać się tak jak my i sprawia, że nasz ekran wygląda, jakbyśmy go wrzucili do pralki.
Przyznaj się, nie spodziewałeś się, że ktoś zrównałby cię z ziemią.
Jappa. Będziemy mieć dużo czasu na zapoznanie się z naszym nowym koleżką, bo będziemy powtarzać ten pojedynek nie raz, nie dwa i na pewno nie trzy razy. Powodzenia z leczeniem się, bo trafienie go z bliska graniczy z cudem.
Myślisz, że tak po prostu dam ci się zabić?
Jak widzicie, nie próbujemy pokonać Witu tylko dlatego, że jest bossem, ale dlatego, że nie chce się zamknąć. Dajcie mi chwilę, bo muszę wyrzucić GoPro do śmieci.
<laughs> Okej, uznajmy, że jest remis. To ja spadam. Elo.
Eee, chyba zapomniał o swojej ręce. Nie wiem, czy to jest legalne w Polsce. A więc nasza nowa ręka jest całkiem szokująca. Można nią redukować przeciwników do plam krwi. Chciałem podziękować naszemu czerwonemu koleżce za ten fajny prezent. Jedyny minus tej ręki jest taki, że nie możemy już nią parować naszego shotguna. Więc ta ręka jest tak naprawdę do bani i sprawia, że chce się rzucić do rębaka do drewna. Znajdujemy się teraz w kręgu żądzy. Już zacząłem pobierać Genshin Impact, żeby zaspokoić moje żądze. Kiedy wyskoczymy na powierzchnię, znajdziemy się w cyberpunku. Dokładnie, jesteśmy w Night City. Możemy tu znaleźć długi most, pustą przestrzeń oraz zwłoki króla Minosa. Im dalej... Im dalej dojdziemy, to dostaniemy zadanie. Kurwa, a Jezu, to jest głupio napisane. Im dalej dojdziemy, to dostaniemy zadanie wysadzenia wszystkich skrzynek ele... Eee. Zadanie wszystkich... Im dalej dojdziemy, to dostaniemy zadanie wysadzenia wszystkich skrzynek elektrycznych na tym osiedlu. Znajduje się tu też nowy przeciwnik, Pepsi Man. Znajduje... Nie mogę. Znajduje się tu też nowy przeciwnik, Pepsi Man. Ale i tak najważniejszą rzeczą w tym levelu jest Railgun. O mój Boże, to Railgun. Jest to broń masowej destrukcji, którą możemy mieć w trzech różnych wariantach. Postrach każdego elektryka, duże boom i wiertło. To po prostu wiertło. Tą jakże cudowną broń możemy łączyć z resztą naszego arsenału, bo strzały z railguna też mogą odbijać się od monet, wysadzać granat z shotguna, by wysadzić w powietrze wszystko dookoła nas oraz instakillować większość przeciwników przez przeszycie przez nich strzału trzy razy. Mógłbym mówić więcej o tych połączeniach broni, ale nie chce mi się marnować na to kolejnej godziny. Kolejny poziom jest podobny do pozostałych, ponieważ Minos nam ciągle towarzyszy i wygląda na to, że się do niego zbliżamy. Towarzyszy nam także niepokój, bo nie wiemy, co może za chwilę się wydarzyć. Um, Door stuck. D- door stuck. W tym momencie poznajemy kolejną przeszkodę na naszej przygodzie. Jej głównymi atrybutami są teleportacja i lecenie z nami w kulki. Kiedy ją pokonamy, to ona wybucha. Wiecie co? Cała ta rzeźnia i przemoc sprawia, że chciałem znaleźć kolejny sekret. I tak się składa, że jeżeli znajdziemy dodatkowe skrzynki elektryczne i je rozwalimy, to wypompujemy wodę z całego poziomu i będziemy mogli skończyć level szybciej. Ciekawe, jakie koszmary będą na nas czekać po drugiej stronie. Nie. Dlaczego? Nie możecie mi tego zrobić. Nie chcę tu być. To chyba dobry moment, żeby wspomnieć, że można kupić Dakimakurę z oficjalnego sklepu Ultrakill. Spotykamy żeńską wersję siebie na jej drodze do szkoły i zaczynamy z nią rozmawiać na temat sensu życia i nihilistycznego poglądu na świat. Udaje nam się jednak ją przekonać, że życie jest jednak fajne i w końcu zmieniamy rozdzielczość ekranu z cztery na trzy. By the way, to dalej jest ta sama gra akcji. Trafiamy do podziemnego metra, w którym widzimy przed sobą wózek na torach. Dlatego go ignorujemy, bo o wiele szybciej się bunny hopuje. Co się dzieje? A więc trafiamy na czyjąś rękę. Naszym naturalnym instynktem będzie oczywiście podanie tej osobie pomocnej dłoni. Jedyne, co musimy robić w tej walce, to unikanie jasno przedstawionych ataków. Po pewnym czasie osoba ta się znudzi i przestanie grzebać w tym ciemnym tunelu. Spokojnie, fisting w Subwayu nie jest mi obcy. Kontynuując nasze wcześniejsze kicanie, docieramy do pomieszczenia z niestabilnym sufitem.
Czemu słyszę głosy za ścianą? Aaaa, mrówka!
Witam z powrotem, widzowie, do ogromnie fajnej gry. Jak widzicie, mamy przed sobą duży problem. Ta walka jest całkiem prosta, ze względu na to, że Minos po prostu wali nam prawego sierpowego na twarz. Potrafi też pojawiać czarną dziurę, która redukuje nasze H P do jednego. Also, robale w jego głowie też mogą nas atakować, bo zbyt mało rzeczy w tej walce wywołują mnie koszmary. Pewnie myślicie, że to całkiem nie fair z jego strony, że próbuje nas zgnieść jak robaka, ale co gdybym wam powiedział, że możecie parować jego ataki? Tak, dobrze słyszeliście? Jest to nawet zasada do szybszego przejścia tej walki. Skoro wiemy, jak go pokonać, to zróbmy to. Nie podoba mi się implikacja tego wyjścia.
Cześć widzowie, zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z całkiem normalnej gry komputerowej. Znajdujemy się w poligonowym brzuchu króla Minosa. Ten poziom będzie wymagał od nas wiedzy na temat anatomii człowieka i części ciała, takich jak oczy i zęby we wnętrznościach, schody z kręgosłupa oraz duża zamknięta brama. Wrócimy do niej później.
Maszyno, przy najbliższym skrzyżowaniu zawróć.
Słyszę głos w głowie.
Dlaczego przemierzasz kręgi piekła niedostępne dla takich jak ty?
Takich, czyli jakich?
Wątpienie w słowa Boga jest grzechem, maszyno. Ale dla twojej informacji, jeżeli dalej będziesz kroczył tą ścieżką...
Haha, powiedziałeś krocze.
Mam dość! Wiesz co? Przygotuj się na spotkanie z Bogiem! <laughs>
A więc na dzisiejszej lekcji religii nauczymy się, dlaczego nie warto wkurzać anioły. I mean, popatrzcie tylko na niego. Jest tak szybki, że nawet nie mogę nadążyć z moją kamerą za nim. Gabriel porusza się tak szybko, że zachowuje się niczym Sonic po mefedronie. <laughs> Ciekawe, czy go bolało, jak spadł z nieba.
Tak! Bolało jak diabli!
Aby pokonać Gabriela, będziemy musieli być cierpliwi oraz wykorzystywać iframe'y. Nauczenie się jego ruchów, kiedy atakuje, jest też ważne. W pewnym momencie, kiedy straci połowę H P, z jakiegoś powodu stanie się czerwony, a jak wszyscy wiemy, czerwone rzeczy są szybsze. Także pozwólcie, że go szybko wykończę.
Jak to możliwe? Pokonany przez tą kamerę z temu? Ty nic nieznaczący śmieciu! To nie jest koniec!
Nie Czy to on opuścił ścieżkę wyznaczoną przez naszego Pana? Niemożliwe. Nie zasługuje na jego olśnienie.
Gabrielu, zostałeś oskarżony za przegranie walki z kupą złomu.
Święta Rado, proszę, moja mama jest trochę bezdomna. Pokażę wam swoją lojalność.
Zamilcz! Dostaniesz ostatnią szansę. Masz dwadzieścia cztery godziny, zanim światło Boga cię opuści, a wtedy zginiesz. Obyś udowodnił, że nadal masz w sobie wiarę. Czy się rozumiemy?
Tak, Rado.
To dobrze.
Ej, pamiętacie te drzwi? Pewnie zastanawiacie się, do czego one prowadzą. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, Ultrakill ma swój licznik stylu. To oznacza, że można przechodzić poziomy z różnym rankingiem. Jeżeli byśmy przeszli jakiś level z odpowiednim czasem, ilością zabójstw oraz dużą ilością punktów stylu, dostalibyśmy S-rank. Ale gdy zrobimy to wszystko bez umierania, to dostaniemy P-rank, oznaczający, że przeszliśmy poziom perfekcyjnie. Te drzwi otworzą nam się, gdy zdobędziemy P-rank na każdym levelu, jaki dotychczas przeszliśmy. Tak, dobrze słyszeliście? Każdy level. Próbowałem przejść przez te drzwi na noclipie i zostałem wyrzucony w pustkę. A zatem pozwólcie, że przejdę przez tą grę jeszcze raz.
Trafiamy do ostatniego sekretnego poziomu, gdzie pojawia się Markiplier jako sekretny boss. Będziemy musieli go brutalnie pobić i zmusić. Żartowałem. Zaczynamy w ciemnej pustce, w której znajdują się schody z kręgosłupa. Mówią na to Spinevine. Co to do cholery jest? Witajcie w Just Shapes and Beats. Nazwałem tą walkę w ten sposób, bo jak widzicie, dostaję łomot od figury geometrycznej. Walka ta polega na unikaniu miliona ataków naraz, podczas gdy nasza mięsna kostka używa części tych ataków do leczenia się. Jedyny counter na ten ruch to bomba atomowa. O mój Boże, on znowu to robi! Czuję się, jakbym speedrunował migrenę. W końcu! Nie, czekaj, co się dzieje?
A, w końcu na wolności. O, Gabrielu, to czas, aby się z tobą rozliczyć. Sprawić, by twa krew rozbryzgała się przed świątynią ludzkości. Kreaturo ze stali, masz mą wdzięczność za uwolnienie mnie. Ale zbrodnie, które twój ród popełnił, nie zostaną zapomniane. Twoją karą jest śmierć.
Chyba mam problem. Hej, pamiętacie walkę z Vitu? Jeżeli Vitu to był skillcheck dla nowych graczy, to pirankowanie wszystkich leveli to było ostrzeżenie przed Minosem. Minos jest szybszy, agresywniejszy i sprawia, że przez większą część walki nawet go nie widzę. Mam pick me up, I'm scared. Można nauczyć się jego ruchów tak jak przy innych bossach i jedyne ułatwienie, jakie mamy, to fakt tego, że ciągle mówi, jakich ataków używa. Ruchy takie jak Giń! Twój koniec nadszedł! Sprawiedliwość! Lepiej zapamiętać te ruchy oraz powtórzyć sobie, jak powinno się parować w tej grze. Powodzenia z parowaniem jakiegokolwiek jego ataku. Minos jest powodem, dla którego community porównuje Ultrakill do Dark Soulsa. Walka ta zajmie nam o wiele, wiele, wiele dłużej niż cokolwiek przez co przeszliśmy. Ale z drugiej strony przeszliśmy przez tyle trudów i koszmarów, dlatego nie możemy się teraz poddać. Tak jak Minos jest szlachetną duszą, tak i my damy mu szlachetną śmierć.
Wybaczcie mi, moje dzieci. Poległem, próbując wam przynieść odkupienie z tego zimnego, ciemnego świata.
Udało nam się. Pokonaliśmy szlachetną duszę króla Minosa. Szkoda tylko, że nie usunął historii z przeglądarki przed śmiercią. Chyba koniec. A więc okazuje się, że całe to ultrazabójstwo to przyjaciele, których spotkaliśmy na naszej drodze. To był dopiero akt pierwszy.